Coś tam leży. Jest zrzucik. Jakiś. Malutki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dziesiątak. Nie ma tu gdzieś drugiego zrzuta? Ale przepiękny. Ładny. Taki sobie zrzut. trzeciego maja. Jeszcze leżą. Malutki. Tak sobie weszłem tutaj i mówię, tak się przeszłem do lasu, mówię, chyba już nic nie znajdę, ale jeszcze leżą. Jeszcze leżą. Teraz czy gdzieś by był drugi? To nie wiem. Małe prawdopodobieństwo, bo, był, bo jest mały, ale może się trafi. Ja jestem trochę zaskoczony, nie powiem, że nie. Zobaczmy go jeszcze. Dziesiątak. Z lewej tyki.